Witam. Chciałem Wam pokazać tutaj takie dwa urządzonka, które zrobiłem z głośników od jakiegoś tam kina domowego. Pozostawały mi takie głośniczki. No i to jest na przykład głośnik Bluetooth. Tu ma z tyłu dorobione gniazdko ładowania. W środku są trzy ogniwa 18650 z BMS-em. No jakiś tam trofejny, że tak powiem, moduł Bluetooth wymontowany z jakiejś hulajnogi. Po włączeniu zasilania możemy sobie sparować ten głośniczek, no, i używać go jako głośnika zewnętrznego. Drugie urządzonko, które sobie tutaj zmontowałem, to jest, no, powiedzmy sobie, taki notes dźwiękowy z możliwością zapisu dźwięku do 20 sekund. Też jakiś tam gniazdko ładowania i w środku jest moduł od centrali alarmowej z zapisem głosowym <clears throat> plus kawałek wzmacniacza, też trzy baterie z BMS-em, zasilanie 12,6 V do ładowania. Wygląda to w ten sposób, że sobie włączamy to i mamy możliwość nagrywania dźwięku. Raz, dwa, trzy, cztery, próba zapisu. I tu mamy odtwarzanie.
Raz, dwa, trzy, cztery, próba zapisu.
No może nie jest tam jakość dźwięku, jakaś hi-fi, bo tam ograniczenie jest pasma chyba do 2,3 kHz, ale swoje zadanie robi. No, to tak z nudów się pobawiłem w takie rzeczy. Pozdrawiam.